Czyste powietrze to nasz wspólny cel. Zanieczyszczenia wpływają na zdrowie, klimat i jakość życia. Dlatego Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi działa na rzecz poprawy stanu naszego powietrza. Program Czyste Powietrze został uruchomiony w dwa tysiące dziewiętnastym roku i cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Jest adresowany do właścicieli domów jednorodzinnych na wymianę starych, nieefektywnych pieców na nowoczesne i ekologiczne źródła ciepła. Dzięki dofinansowaniu można również ocieplić dom i obniżyć rachunki za energię.
Do naszej e, siedziby wpłynęło do tej pory siedemdziesiąt trzy tysiące wniosków na łączną kwotę ponad dwóch miliardów sześciuset milionów złotych. Wszystkie te wnioski zostaną przez nas rozpatrzone. Dzięki dotacjom, które otrzymali od dwa tysiące dziewiętnastego roku mieszkańcy województwa łódzkiego, udało się wymienić dziesiątki tysięcy piecy, wycieplić przegrody dachowe, udało się wymienić okna, udało się bardzo dużo fajnych, małych inwestycji w domach jednorodzinnych. Liczymy na to, że w kolejnych latach z programu Czyste Powietrze będą korzystali kolejni beneficjenci.
Choć z końcem listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nabór wniosków o dofinansowanie w ramach programu priorytetowego Czyste Powietrze został wstrzymany, fundusz uspokaja. Wszystkie wnioski złożone przed dwudziestym ósmym listopada zostaną rozpatrzone, umowy podpisane, a środki wypłacone zgodnie z wydanymi decyzjami.
Mamy na to zagospodarowane środki, więc wszystkie osoby te otrzymają swoje dofinansowania. Program zostanie wznowiony w kolejnym roku, na wiosnę, po tym jak zostaną wprowadzone na niego niezbędne zmiany. Przez te kilka lat na rynku pojawiło się kilku szemranych wykonawców. Mieliśmy informacje również od beneficjentów, że są zaniepokojeni praktykami niektórych firm. Te wszystkie trudności zostaną w tej chwili naprawione, wyprostowane tak, aby ten program służył właściwie mieszkańcom.
Informacja o wznowieniu przyjmowania wniosków zostanie opublikowana na stronie internetowej Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Samorządy również mogą skorzystać z funduszy na ochronę powietrza. Dzięki programowi termomodernizacji budynków użyteczności publicznej w Łódzkiem wiele szkół, przedszkoli czy domów kultury zostało ocieplonych i wyposażyło się w ekologiczne źródła ciepła.
Wojewódzki Fundusz i pracownicy Wojewódzkiego Funduszu są naprawdę przychylni do wszystkich naszych zadań, które chcemy zrobić, a to jest bardzo ważne, bo jeżeli dostajemy przykładowo osiemdziesiąt pięć procent kosztów, a piętnaście procent jest po naszej stronie, to gdzie tak dobrze będzie?
Nie tylko moja gmina, ale wszyscy mogą korzystać i korzystają. To jest bardzo dobry sposób na, na to, żeby zdrowo żyć.
Efektem każdego przedsięwzięcia, które, które realizowaliśmy wspólnie z funduszem, była oczywiście po pierwsze realizacja inwestycji, ale też ochrona środowiska, czystsze powietrze, lepsze warunki wody w sieci wodociągowej, czy lepsze warunki oczyszczania ścieków na terenie gminy, co po prostu przekłada się też na zdrowszą e, przyrodę i otoczenie w gminie Sędziejowice.
Samorządom poza pożyczkami w ramach zasad udzielania pomocy finansowej z środków Wojewódzkiego Funduszu udzielane jest również dofinansowanie, często w formie pożyczki i dotacji, w ramach programów priorytetowych zatwierdzanych przez Radę Nadzorczą. Tutaj takim najbardziej sztandarowym naszym programem jest racjonalizacja zużycia energii w budynkach użyteczności publicznej i zasobach komunalnych, która co roku cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
Przedsiębiorcy z województwa łódzkiego mogą korzystać z pożyczek na wymianę źródeł ciepła. To sposób, by obniżyć koszty działalności i zadbać o środowisko.
Przedsiębiorcom z zakresu ochrony atmosfery udzielane są przede wszystkim pożyczki na wszelkie zadania przynoszące wymierny efekt ekologiczny. I tutaj mamy całą gamę zadań, bo i są to zadania związane z termomodernizacją budynków, modernizacją źródeł ciepła, jak i bardzo popularna obecnie instalacja fotowoltaiczna wchodzi w ten zakres. Dofinansowanie sięga do stu procent kosztów kwalifikowanych zadania. Udzielane jest nawet na okres piętnastu lat. Oprocentowanie jest oprocentowaniem stałym, ustalanym na dzień przyznawania środków. Potem przez całą spłatę pożyczki pozostaje ono już na stałym poziomie.
Dzięki zaangażowaniu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi w ochronę powietrza, mieszkańcy województwa odczuwają realne korzyści. To nie tylko zdrowsze powietrze, ale też oszczędności finansowe i lepsza jakość życia.
Zawsze korzyścią dla naszego środowiska z zakresu tych zadań jest redukcja emisji zanieczyszczeń do atmosfery. Przekłada się to oczywiście również dla, na bezpośrednie korzyści finansowe dla beneficjentów ze względu na mniejsze opłaty za zużycie energii elektrycznej czy pobór ciepła, zakup opału.
Każdy z nas może dołożyć swoją cegiełkę do walki o czyste powietrze. Dzięki wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi to prostsze niż myślisz. Dołącz do zmian na lepsze.